Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Słuchajcie, oczywiście jesteśmy na placku Maciocha, który niedługo będzie osiedlem Maciocha, każdy to wie i dzisiaj będziemy jakby dalej rozwijać oczywiście nasze osiedle, no bo wczoraj, słuchajcie, zaczęliśmy robić bramę, tak? Zaczęliśmy ją dopiero budować, ona oczywiście będzie jeszcze bardzo to bardzo rozbudowywana i przeze mnie, i przez Elvisa, to jest oczywiste i oczywiście oczywiste, do tego, słuchajcie, tutaj będą dochodziły mury, może wiadomo, że generalnie nie będziemy się jakby odgradzać, ale chodzi o to, żeby ta brama nie była taka, że tak powiem, z pupy, tylko żeby po prostu ona miała sens, a brama bez murów, no tak średnio, słuchajcie, wiadomo, że muszą być jakieś wieżyczki i tak dalej, to są plany na przyszłość. Tutaj ja będę jeszcze sobie poza odcinkiem budował, później to Elviso przejmie, bo on oczywiście wszystko tutaj ogarnia za mnie, zresztą mogę wam nawet pokazać, no dla tych, co nie wiedzą. Gdzieś tutaj była, słuchajcie, a dobra, <laughs> mam tu w ekwipunku. Umowa budowy, oczywiście, słuchajcie, kilka dni temu spisana z Elvisem. Elviso będzie pomagał Maciochowi przy budowie osiedla Maciocha w zamian za wybrany przez siebie apartament w Macioch Tower i dostanie świnkę oceanową. Ta świnka oceanowa to jest fake, to jest oszustwo, nie ma czegoś takiego, ale on chciał, żeby to dopisać. Jest podpisane Macioch Elviso, to tylko dla przypomnienia wam, słuchajcie, mówię, a co my takiego dzisiaj będziemy robić? Po pierwsze, primo, będziemy zostawiać wiadomość dla Abery, bo on zostawił wiadomość dla mnie, sami zobaczcie. Chciałbym pomóc przy budowie, czekam na info, co robić. Abra, także zostawimy mu wiadomość, bo przemyślałem sobie wszystko, jak ja chcę, żeby to wyglądało, a po drugie, będziemy, słuchajcie, się udawać w te rejony, ponieważ chciałbym zrobić więzienie. Patrzcie, tutaj jest zbrojownia, tutaj jest więzienie, ale to jest, że areszt Maciocha, no to będzie więzienie, ale, moi drodzy, nie będzie to zwyczajne więzienie, bo dokopiemy się do samiutkiego bedrocka i zrobimy prawdziwe więzienie w bedrocku. Nie będzie to, słuchajcie, fake obsydian plus kraty albo coś takiego. Nie, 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 nie. Będzie to prawdziwy bedrock, oczywiście. Troszeczkę obsydiana na pewno będzie potrzebne. Generalnie będzie to po prostu zejście na dół drabinką. Tutaj będzie mała chatka, na dole będzie jakiś pokoik i tak dalej. Sami zobaczycie, także zostańcie koniecznie do końca, żeby to wszystko zobaczyć. Jaką wiadomość napiszę dla Abry i jak wyjdzie to więzienie, prawdziwe więzienie w bedrocku. No i ponadto oczywiście subskrybujcie kanał, no bo odcinki są codziennie, dzień w dzień są odcinki, dzień w dzień to rozwijamy. Teraz jeszcze napiszę Abrze, żeby on też tutaj robił swoje, więc naprawdę wszystko będzie tutaj się zmieniać z dnia na dzień, dlatego warto subskrybować. Pamiętajcie także o opisie, bo macie tam TikToka i Instagrama, na którego dużo, słuchajcie, wrzucam ze swojego prywatnego życia, albo śmieszki ze znajomymi, albo jak jestem na treningu, albo jak jestem właśnie na siłowni i tak dalej, po prostu prywatne moje życie, śmieszki, heheszki, macioszki, także Instagram, TikTok, wszystko podane w opisie, będzie mi bardzo miło, jeżeli tam wbijecie, no bo mam nadzieję, że coś wam się spodoba. A teraz tak, robimy sobie drabinki, no bo to nam się przyda zdecydowanie. I do tego robimy sobie tabliczki, tabliczki dla Abry, drabinki dla mnie. A, mam nawet dwie tabliczki, ale dobra, przydałoby mi się też troszeczkę tego więcej, więc Czy ja mam deski? Mam deski. No to gitara się ma, pozdrowienie z podziemia. Robimy w takim razie patyki. I na początku sobie zrobimy te tabliczki, zrobimy sobie tylko jeden taki secik, no bo łącznie 5 tabliczek, myślę, że mi wystarczy, tym bardziej, że tam jeszcze jedną mogę sobie rozwalić, no nie, no bo abry ona jest. I teraz robimy oczywiście drabinki, i drabinek to kurczę dużo, oj, dużo, oj, dużo, oj, bardzo dużo, bo teraz mam 28, nie no to więcej, mordo. Nie no to zdecydowanie więcej, bo ja po prostu chcę do Bedrocka się dobić, naprawdę, słuchajcie, my lecimy do Bedrocka. Mogę wam powiedzieć, że teraz jestem na poziomie, Maciek, na jakim coś? 73, także muszę mieć mniej więcej, słuchajcie, 73 te drabinki, mam ich, no niecałe 50, także troszeczkę bieda. Macioch, bym ci powiedział, no możesz się bardziej postarać, w sensie stać cię na więcej, także do roboty, do roboty, Macioch, weźmiemy sobie w takim razie Pyksona, Cyksona i myślę, że to już powinno starczyć, ej. Czy to starczy? Czy tam mam patki? Nie, no to na bank starczy. Okej, 64, 74, 76. Dobra, jeszcze sobie przerobimy to, bo to idealnie też nam powinno, słuchajcie, starczyć. Pięknie, no dobra. I teraz to nam na pewno starczy, bo łącznie mamy tego 60, 70, 82. 82 tego mamy, także na pewno nam starczy 10 zapasu. Także mordy, lecimy, lecimy z tematem, piszemy wiadomość na aberki. Bierzemy, oczywiście to nie będziemy, słuchajcie, nic jakiegoś niesamowitego pisać, po prostu mu zostawimy wiadomość. Dobra, to możemy rozwalić. I teraz tak, panie Abera, jak ja chciałbym, żebyś ty to miał napisane. Tak po prostu, na tym samym słupie ci napiszemy. A, B, E, R, A. Ty se możesz robić co chcesz, ale, oczywiście tutaj źle napisałem, co chcesz, ale trzymaj się. I teraz słuchajcie, tabliczek oczywiście, no bo wszystko jest podpisane. Nie chcę, żeby on sobie w miejscu na Macioch Tower zrobił oborę, tak? Wiadomo, o co chodzi. Tabliczek. I teraz mu napisz na przykład ogarniasz villager. O, nie zmieściło mi się, także napiszemy tak, villagerów, więc możesz ich zrobić albo... O kurczę, słuchajcie, miałem laga. Albo zwierzątka, o. Ale ogólnie to ufam ci, więc rób jak chcesz. Dobra, słuchajcie, napisaliśmy mu wiadomość. Myślę, że to jest bardzo ważne. Widzicie, to jest podpisany skarbiec, to jest wioska villagerów i o to chodzi, żeby się tego trzymać, bo to jest wszystko mądrze rozplanowane. Tutaj chciałem tylko sprawdzić, czy jest podpisane, że jest zoo, zwierzątka Maciocha. Dokładnie tak. I tutaj jest areszt Maciocha, także przechodzimy do robienia aresztu. Myślę, że to jest bardzo prosta sprawa. Tutaj, słuchajcie, bym tylko wyrównał ten teren, żeby to było jakoś, słuchajcie, no, żeby to było po prostu ładnie zrobione. O, myślę, że słuchajcie, o tutaj możemy pyk, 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 o, do tego momentu, pyk, czyli tak, raz, dwa, rozwalamy troszeczkę tego dirta.
O, wiadomo, że tu i tak zaraz powstanie budynek jakiś, no nie, musi być, słuchajcie, jakieś, kurczę, nie wiem, jak to nazwać, koszary, nie no, koszary to bardziej tam, gdzie przesiaduje jakieś wojsko, no nie? Także to chyba nie o to chodzi, ale zaraz sami zobaczycie, zaraz sami zobaczycie, teraz tak rozwalamy, to ja mam naprawdę, słuchajcie, no potężny mam ten kilof, łopatę mam jeszcze potężniejszą, więc gdyby nie lagi, to naprawdę szłoby fantastycznie. Dobra, zbieramy teraz to, uzupełnimy tutaj dirtem, żeby było ładnie, no i dobra, powiedzmy, że słuchajcie, jeżeli tutaj będzie ten budynek, tutaj jest, słuchajcie, to na ukos, żeby to oczywiście wszystko było fajnie symetrycznie. Powiedzmy, że tutaj. Powiedzmy, że tu zaczniemy się wkopywać i teraz tak, boję się, że wpadnę do lawy, dlatego oczywiście i tak musimy kopać na dwie kratki, no bo jedna kratka jest na tabliczkę, znaczy na drabinkę, druga kratka jest na spadanie do wody, no bo przecież nikt nie będzie tam schodził tak na drabince, no przecież będziemy naprawdę bardzo nisko schodzić. Także mordy, teraz jak ja kopię, przypomnę wam o funkcji wspierania, bo jest ona aktywna od bardzo niedawna u mnie na kanale, a prosiliście o nią wiele, wiele, wiele miesięcy, więc przygotowałem dla was kilka progów wspierania. Oczywiście jest to ten niebieski przycisk koło guziczka subskrybuj, który powinien być szary i jeżeli subskrybujecie, to jestem wam bardzo wdzięczny. Także zalecam, znaczy zachęcam bardzo, żebyście sobie ogarnęli, jakie tam są funkcje wspierania. O kurczę, słuchajcie, znaleźliśmy kanion, ponieważ jest jeden dodatkowy film w tygodniu dla wspierających, czyli 4 w miesiącu. Progi nie są jakoś bardzo wygórowane, są przygotowane na każdą kieszeń i oczywiście płatne jest raz w miesiącu. Ta cena, którą tam nie jest oczywiście raz w miesiącu, a filmy macie 4 w miesiącu, 1 w tygodniu i są to filmy wyjątkowe, dlatego żeby się odwdzięczyć po prostu osobom, które zechciały mnie wesprzeć. Także mordy, zachęcam bardzo, pamiętajcie o tym i lecimy sobie. Bum! Dobra, ziomki, teraz tak, jak ja mam tam zejść, jak tam nie ma wody? Ja cię kręcę. To miało wyglądać inaczej, w sensie miało być gładko, tak? Miałem sobie iść po prostu na dół. Miało nie być żadnych, słuchajcie, problemów. Okej, dobra, czyli tak, tutaj mogę sobie zejść bezproblemowo, tak przynajmniej mi się wydaje. No i dobra, no i schodzimy na dół, słuchajcie, cel jest cały czas taki sam. Tu jest w ogóle jakiś kurczebele portal zniszczony, co to ma być? Co to ma być, słuchajcie, ja tutaj będę musiał wybudować... Ej, w sumie możemy, słuchajcie, wziąć, tylko... Chciałem to zrobić stone'em, możemy to zrobić, słuchajcie, cobblestone'em póki co. Gdzie ja tutaj, słuchajcie, kopałem? Gdzie ja tutaj, kurczę, bele kopałem? Jakbym, słuchajcie, wiecie, o co chodzi? Jakbym sobie coś takiego dobudował, ale dobra, trudno, nie, nie, nie. To zrobimy później, to zrobimy kiedy indziej. Na razie celem jest to, żeby się dokopać do tego bedrocka i po prostu znaleźć miejscówkę. I po prostu znaleźć miejscówkę. Widzę, że tu są moby. Ogórasy wstrętne na mnie czekają. Do tego jeszcze ja mam, słuchajcie, tutaj jakieś lagi na serwerze, mimo że, a kurczę, bo ja mam słaby zasięg. No dobra, trudno, słuchajcie, lecimy tak, bo po prostu nasz serwer szwankuje. No nie wiem, słuchajcie, to jest taki badziew, że po prostu jak jest późna godzina i są serwery obciążone, no to po prostu nie działa. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Gra się całkiem normalnie, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No i teraz tak, który pierwszy? Nie! Wypadł! O kurde. O kurde, ja słuchajcie, pamiętajcie, że mam kamienny miecz nieenchantowany, bez zbrojki, ja jestem bez zbrojki.
Macioch lata bez zbrojki, ale jest dobrze. Jest dobrze, póki co jest git. I teraz tak, o, widzę, że tam jest wyjście, także tutaj muszę mniej więcej kopać. O, w tych klockach, no i git. Tak, słuchajcie, dobrze mówię? Nie, nie tutaj. Wydaje mi się, że to jest, słuchajcie, jeden klocek. To są dwa klocki. Dobra, trudno, kopmy na razie tutaj, bo ja już tego w sensie w tym momencie nie odnajdę tego. A moim celem jest serio znalezienie miejsca takiego, gdzie bedrock, bo wiecie, ten bedrock nie jest idealnie płaski. Nie, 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 on jest, słuchajcie, o, widzicie, on jest właśnie taki. I teraz moim celem jest znalezienie, słuchajcie, takiego po prostu miejsca w tym bedrocku, żeby były dwie kratki głębokości. Wtedy, jak takiej osobie zabierze się wszystkie bloki, a można to, słuchajcie, zrobić, można po prostu kogoś, wiecie, no, że tak brzydko powiem, załatwić i zabrać mu wszystkie bloki, wtedy jest S, czyli na przykład, słuchajcie, tutaj nie jest dobre miejsce, bo tutaj może sobie łatwo wyskoczyć, ale jeżeli tutaj zamiast tego, słuchajcie, zamiast tego grass dirtu byłby bedrock, to taka osoba nie wyjdzie nigdy, jeżeli oczywiście nie ma bloków, ale ani perełki, no nie? I teraz właśnie się tym zajmiemy, żeby po prostu taką miejscówkę znaleźć, dlatego trzeba po prostu, słuchajcie, to kopać. Później to oczywiście wszystko ładnie zakopię, żeby to nie było takie wszystko rozwalone brzydko, ale generalnie myślę, że słuchajcie, czaicie bazę, myślę, że wiecie, o co chodzi. Chyba, że twórcy Minecrafta to przewidzieli i nie zrobili takich miejscówek, bo wiecie, o co chodzi, wtedy gracz rzeczywiście mógłby przez przypadek tam wskoczyć, no nie? I mógłby mieć problem, ale o kurczę, słuchajcie, no nie no, postaramy się to znaleźć. Postaramy się to znaleźć. A jeżeli się nie uda nam znaleźć, no to wtedy wymyślimy coś innego. To wtedy po prostu, słuchajcie, takiego delikwenta, patrzcie, patrzcie, powiedzmy, że taki delikwent, słuchajcie. Kurczę, no rzeczywiście, słuchajcie, nie ma takiego miejsca tutaj. Na jakim ja jestem teraz poziomie? Jestem na poziomie 3, także można zejść jeszcze niżej. Jakby się chciało, słuchajcie, można zejść jeszcze niżej. Patrzcie, to wtedy takiemu delikwentowi po prostu trzeba zabudować to obsem. No nie, o, to nie jest głupie, patrzcie. Jeżeli tutaj byłaby taka nora, którą teraz właśnie wykopałem, to tutaj nie wyjdzie, no mimo tego, że tutaj jakby nic nie ma, no to wiadomo, że tutaj nie wyjdziesz, tutaj nigdzie, słuchajcie, nie wyjdziesz, to też można obsem zabudować te dziury, ale powiedzmy, że na razie będą one koblem zabudowane i teraz, patrzcie, calutka ta ścieżka, którą teraz buduję, byłaby zabudowana obsydianem. No to byłoby nieźle, w sensie, no byłoby kurczę nieźle, bo ten gość musiałby rozwalić wtedy nie jeden klocek obsa, tak jak zazwyczaj jest to w więzieniu, albo maksymalnie dwa, tylko musiałby tego rozwalić no po prostu masakrycznie dużo, a my nie musimy wcale dużo obsydianu używać, bo nie wiem, tam użyłem 6 klocków, także powiedzmy, że to może być, słuchajcie, taka prowizorka. To może być takie, słuchajcie, prowizoryczne miejsce, ale mimo wszystko, kurczę, kusi, słuchajcie, kusi, żeby tutaj troszeczkę pokopać. Ja mam pełen ekwipunek, naprawdę? Dobra, mam pełen ekwipunek, to trudno. Kusi, żeby poszukać tego miejsca, bo takie więzienie byłoby po prostu epickie, ale rzeczywiście nie pomyślałem o tym, że twórcy Minecrafta mogli się wycwanić i przewidzieć to, <laughs> że ktoś będzie chciał tak zrobić. O kurde, redstone, słuchajcie, jak ja bym tutaj jeszcze znalazł diaksy.
To ja bym się chyba posikał ze szczęścia. To byłby hit nad hity, no nie? To byłby, ej, to był hit. To byłby hicior akurat. Patrzcie, teraz widzicie, tutaj nie ma wyjścia. Tutaj jest wyjście, ale wystarczy, że zabudujesz coś takiego. O, tutaj sobie zabudujesz kobla i już wyjścia nie ma, no nie? Nie, nie, no po prostu nie ma. Teraz możesz zabudować tak, tutaj obsa i tutaj normalnie ściana z obsa, no nie? To jest, słuchajcie, dobre. To jest dobre. Musimy porobić takie cele i po prostu zabudowywać to obsem, tak mi się wydaje, bo kurczę, kopię już, no kopiemy tutaj wspólnie kilka minut i rzeczywiście takich miejscówek chyba po prostu nie ma. Żeby była dziura w bedrocku na dwie kratki. To chyba rzeczywiście, słuchajcie, oni byli po prostu bardziej cwani ode mnie i przewidzieli to, no i jakby uniemożliwili. No to ma, słuchajcie, jakiś sens, no bo kurczę, ale, no bo kurczę. Można by wtedy zrobić coś takiego, że jest sobie taki Macioch, przychodzi sobie właśnie do bedrocka, kopie sobie powiedzmy łapką kobla, no bo wiadomo, że kilofem by mu wypadł klocek, którym mógłby wyjść. Kopie sobie łapką, nie wychodzi mu klocek, no i jest uwięziony na zawsze. I wtedy co masz zrobić, mordo? No nie wiem, co masz zrobić. Jakbyś był powiedzmy na peaceful, no nie? Na trybie spokojnym, no to wtedy sobie nawet nie wyjdziesz, bo ci nawet życie nie ucieka, no nie? Bo ci głód nie ucieka. Także rzeczywiście jest to, słuchajcie, jakoś tam lepiej przekminione, no bo patrzcie, tutaj niby jest fajnie, no ale wiadomo. Przecież ja mogę sobie bez problemu kopać w tę stronę, no i znowu mam wyjście, no i znowu mam wyjście, także mordy. Wydaje mi się, że w takim razie powinniśmy po prostu to sobie wszystko zakopać, w sensie po prostu, żeby było to jakoś tam ładniej i estetyczniej gotowe, także to sobie zabudujemy, pyk, pyk, pyk. I teraz tak, jedna cela była tutaj, o, to jest, słuchajcie, dobra cela, to jest cela numer 1. Jakbym miał Mam tabliczki. Mam tabliczki, mordo, nawet. Pięknie, Maciek, ty to jesteś jednak dobry ziomek. Tutaj będzie napisane tak, powiedzmy cela 1, tak to sobie oznaczę, żeby po prostu później nie błądzić, no bo łatwo jest się tutaj <laughs> zgubić tak naprawdę. Teraz tak sobie zabudujemy i tutaj pamiętam, że była druga cela. O kurczę, słuchajcie, ale tutaj to, ej, poczekajcie, poczekajcie, jakby to tak zrobić? Oho, no nie, no tu jest wtedy wyjście, wtedy tutaj mamy normalnie wyjście. Okej, tutaj powiedzmy, że na pewno jakieś kolejne będą mogły być cele, więc tutaj powiedzmy, że będziemy szli dalej, ale generalnie tutaj jest przejście do celi numer 2. Tak, tutaj słuchajcie, będzie cela numer 2, więc to sobie zakopię, żeby łatwiej się chodziło. Teraz tak, to nam też jest niepotrzebne, to też powiedzmy, że jest niepotrzebne. Oj, no i gitara. Teraz tak, bierzemy tabliczkę. Pyk, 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 będzie, słuchajcie, cela 2. No i tak jak, słuchajcie, mówię, na razie zostawimy to w ten sposób, żeby to w przyszłości ogarnąć. No normalnie z drabinkami wszystko tu będzie gotowe, ale chciałem wam tylko pokazać sposób na naprawdę OP więzienie, bo patrzcie, jeżeli ja bym miał wystarczająco dużo obsa, to taki gość, jeżeli nie miałby oczywiście, słuchajcie, żadnego kilofa, a to jest łatwe, łatwe do zrobienia. Wystarczy, słuchajcie, tutaj położyć łóżeczka, wtedy takiemu delikwentowi każesz iść spać. Załatwiasz go, zabierasz mu itemy, on się tutaj odradza, masz pewność, że nie ma żadnych przedmiotów, wciskasz go do środka, zabudowujesz go, no spróbuj, zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, jeżeli on będzie tutaj, To wyjść i tak będzie musiał skacząć, więc ten klocek się opłaca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i powiedzmy, słuchajcie, 8. 8 klocków obsa. 8 klocków obsa i do tego wiemy, którędy wychodzi, no bo to jest jedyna opcja wyjścia, no patrzcie, słuchajcie, to jakby nigdzie indziej nie pójdziesz, tak? Tutaj jest, słuchajcie, wszędzie znaczy obsydian, nie, tu jest bedrock, także to jest jedyna opcja wyjścia. Myślę, że to jest bardzo spoko. Mordy, teraz pytanie tylko, jak ja stąd wyjdę? Kurde bele, marce pele, bo przydałoby się już te drabinki stawić, no nie? Przydałoby się zdecydowanie, więc ja zrobię, słuchajcie, coś takiego, pyk, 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 pyk. Teraz tak, biorę drabinki i no stawiamy. Mordo, stawiaj drabinki, tak? Wiadomo, że teraz będzie ciężej troszeczkę postawić te drabinki, no bo kurde bele, marce pele. Jednak nam tutaj pokrzyżowały plany te kaniony, te creepery, które tutaj były. Do tego, o nie, jest budowanie na lagach. Oh no. To jest straszne. Nie, jeszcze szkielet mnie atakuje. Dobra, dobra, już chyba jestem poza... Chciałem powiedzieć, że jestem poza jego zasięgiem, ale chyba nie. Chyba nie. On ma chyba zasięg nieskończoności. Jeszcze creeper mnie chciał atakować. Mordy. Dobra, już jesteśmy... O, jesteśmy mega blisko wyjścia. Nice. Oczywiście źle to wszystko zrobiłem. Wszystkie te drabinki zrobiłem źle. Oczywiście, ale to nie jest moja wina. W sensie to jest wina po prostu gry, że ona jest takim skamerem, no, że tutaj był jakiś głupi kanion, no. Dobra, wychodzimy na górę. Będziemy, słuchajcie, mieli przynajmniej połowę drabinek zrobioną. Do tego zamysł wam pokazałem, bo generalnie mój plan na to miasto jest taki, żeby wam pokazywać troszeczkę, jak coś zaczynam robić, tak jak na przykład tutaj zacząłem po prostu coś robić, pokazuję wam pomysł, tak samo z bramą, pokazałem wam pomysł, ale resztę ja i Elviso będziemy robić poza odcinkami. Ja będę robił, no bo mam z tego fun i chcę, żeby to po prostu fajnie wyglądało, żeby tutaj fajnie się żyło, a Elviso dlatego, no bo ma ze mną deala, ma ze mną umówionego deala i po prostu podpisaną umowę. Także mordy, ja wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo jak nie, to taki pajęczarz będzie was atakował. Także subskrybujcie kanał, odcinki są codziennie, pamiętajcie o Instagramie, TikToku, wszystko podane w opisie, tam wrzucam dużo z prywatnego życia i funkcja wspierania, jeden film w tygodniu dla wspierających, 4 filmy w miesiącu i to będą wyjątkowe filmy, żeby oczywiście wynagrodzić. Pierwszy film już jest w ogóle dostępny, także ogarnijcie sobie, bo naprawdę nie są wysokie ceny. Także dzięki, do następnego, yo!